Za dużo kamer w kamerze.
Za dużo kamer w kamerze, no.
To jest surrealistyczne, naprawdę.
Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w nowym starym domu, a mam dla Was niespodziankę. Sprawiłam sobie szefa kuchni i pomocnika. Kasiu, przywitaj się.
Cześć, cześć wszystkim, witam.
Zrobiłyśmy sobie małą zamianę, ja robiłam kawę. Dzisiaj Kasia robi nam kolacyjkę.
Sisi.
<laughs> Jak ci idzie?
Pizza all'italiana.
Alla Katarina.
Katarina, dokładnie. Nie wiem, teraz pewnie mi się nie uda.
Nie no. Jak to się nie uda? Musi się udać.
Poczekaj.
Żeby nie było, nie zostawiliśmy Kasi bez pomocy. Natalka tutaj asystuje.
No nie, no to Natalka naprawdę.
No, młoda, dajesz sosik smaru.
Poleciało.
Mhm. Idzie nam świetnie. Jeszcze 15 minut i będzie pizza. Dobra, chyba, wiesz co?
Jeszcze coś.
No, jeszcze tu nie ma.
Ja nie umiem tego kroić.
I tu jeszcze taki kawałeczek. I starczy. To już jest...
Czekaj, bo jeszcze mi tyle.
Nie, nie, to już zostaw na następną. Dobra, teraz pieczarki to tak o. Gęsto. Tak, tak, no, śmiało. Elegancko. Taką piąteczkę do piekarnika.
Brudna piątka.
To nie jest koniec naszej ekipy. Tutaj widzicie Martę z Kochamy Żuławy. Marto, przywitaj się.
Ku chwale żuła.
Ku chwale Żuławy. <laughs> Szefo?
Norbert już nam tutaj plan układa, nie?
Tak.
<laughs> No. Nie, Norbert, już mamy zaplanowane do niedzieli. Gdzie pojedziemy, co zrobimy? Orzechy musimy pozbierać, fugę jutro robić, kurde. Ja odpocząć przyjechałam.
Witajcie, no korzystając z tego, że Kasia jest u mnie, chciałam poruszyć dosyć ciekawy temat i taki dosyć kontrowersyjny, czyli kobieta na budowie. To, że się bierzemy za takie tematy, że robimy, że pracujemy.
No, hejka na kanale Basi. <laughs> To ja, Kasia. Jak dziwnie u ciebie na kanale być, ale no spoko, fajnie.
No. Wpadaj częściej.
No, i co tam za temat chcesz zapodać? <laughs>
No. Powiedz mi, Kasia, jak to jest u ciebie, bo dosyć mocno tam walczysz z tym remontem i nie jest prosto.
Mhm. No nie.
Chociaż chcemy, żeby to się jednak udało.
No. <laughs>
Jak w ogóle ludzie cię odbierają? Bo u mnie to tak różnie bywa.
No, tak zauważyłam w sumie. Często ze strony męskiej widowni przede wszystkim jest...
Tak, kobiety bardziej kibicują chyba jednak.
Tak, tak, zdecydowanie. Bardziej kibicują, bardziej są życzliwe, natomiast niektórzy chyba nie potrafią tak troszeczkę znieść takiej, nie wiem, w zasadzie, no, samodzielności?
Samodzielności możliwe, albo nie dowierzają, nie wiem.
Mhm.
Ja na przykład się spotkałam z taką opinią, że ja udaję, że to w ogóle nie, to się nie uda, w ogóle, że to jest reżyserowane, że nie pracuję, że cały ten wysiłek, który włożyłam w ten remont, to jednak 2 lata, no kurczę, takiej pracy dosyć konkretnej i poświęconego czasu, że to jest w ogóle fake.
Nie, nie udaje. <laughs> No.
Nie no, oglądając wasz kanał nigdy, nigdy tak nie pomyślałam w zasadzie, nie?
Ale powiem szczerze, że no dosyć, dosyć dużo komentarzy się zdarzało takich, że co ta pani w ogóle tam?
No tam u ciebie to jeszcze u ciebie, nie? Ale wiesz, ja jak tak sama gdzieś tam w ostatnim czasie się z tym borykam, to już w ogóle, nie?
No.
No przecież to jak tak można w ogóle? To no, no.
Kobieta i remont? Nie, nie, no jak?
Dlatego ostatnimi czasy też byłam dosyć zmęczona właśnie tego typu reakcjami i trochę mnie nawet po prostu zerowo pokazuję jakiejkolwiek pracy remontowej, bo zwyczajnie też tam nie do końca u mnie taki kanał chcę prowadzić stricte tylko o remoncie.
<laughs>
U was troszeczkę inaczej jest, nie? Ale no nie jest w zasadzie... Mam ciocię Halinę, słuchajcie. <laughs> To opowiem historię. Mam ciocię Halinę. Ciocia Halina, pozdrawiam serdecznie, bo jej córka mnie ogląda, więc <laughs> będzie wiedziała. Kobieta, słuchajcie, przeciąg totalny. Ona wszystko robiła. Ona kafle kładła, murarkę. W niejednym domu w naszej rodzinie coś zrobiła, wyremontowała i tak dalej. Naprawdę, no tak było. I zresztą do dzisiaj chyba ona coś tam działa, nie wiem. <laughs> Ale jakby to jakoś nikogo zbytnio nie szykowało. Ciocia Halina była taka fajna i nikt jej tam, wiesz, że czegoś jej tam nie wypada, nie wolno. Nie wiem w zasadzie. U was jest to tak fajnie podzielone, że nie ma tak, że tylko ty robisz albo tylko Norbert, nie?
Nie, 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 nie.
No więc
My tak raczej staramy się dopełniać.
no, dokładnie, dokładnie. Efekt pracy napędza, nie?
Tak, tak.
Sama praca, wiadomo, że zawsze jest, no.
Raz z górki, raz pod górkę. No jak w życiu, jak z wszystkim, no. Cóż tu wiele mówić, no ale jestem.
Mhm.
No przychodzą kryzysy, ale są też te takie, wiecie, fajne, fajne dni, gdzie chce się i tak myślę, kurczę, jutro wstanę, zrobię coś fajnego.
Mhm. Mhm.
No, także no, wszystko ma swoje blaski i cienie.
No, zawsze bliżej końca jest to fajne, nie?
Zawsze bliżej końca, tak.
No, to jest.
Co was motywuje, co was demotywuje?
Co nas motywuje, co nas demotywuje? Marta się pyta, bo Marta jest operatorem.
Tak.
<laughs> Ale w sumie...
Kasiu?
Basiu?
<laughs> Kasiu, Basiu?
<laughs> Mnie co motywuje?
No.
Basia z Norbertem. Naprawdę. W ostatnim czasie, po waszej wizycie i tak dalej, przyznaję szczerze, zmotywowaliście mnie do tego, żeby...
<laughs>
No, tak jest, no. Ale nie tym, że nie wiem, że wy robicie, a ja tam, nie wiem, spoczęłam na laurach czy coś takiego, tylko zwyczajnie dodaliście mi energii swoim przyjazdem do mnie, że mnie wsparliście w takim tam gorszym okresie w moim życiu i ja myślę, że bliskie osoby, rodzina, nie? Motywuje, no, wsparcie bliskich osób przede wszystkim to jest takie najważniejsze.
Tak. Mocno, no. Mnie nakręca cel.
Mhm.
Nakręca to, że będzie zrobione, że już jest fajnie i to, że wiecie, będzie ten koniec i to będzie moje, to będzie moją zasługą, to nie będzie tak, że wzięłam sobie kogoś, zrobił, o fajnie, nie?
Mhm. Mhm.
Także no ten efekt i to, że zrobiłam to sama, to bardzo mnie motywuje, nakręca i że będę mogła powiedzieć tak, ja tam byłam, ja to <laughs> zrobiłam.
No. Mhm. No. No. No gdzie? No słuchajcie, 2 lata, 2 lata tak dom ogarnąć i to już nawet nie jest zasługa, to już nawet wiadomo, że pieniądze to swoją drogą, nie?
No, trochę było.
No to Niekwestionowana tam część jakby, ale tutaj myślę, że w waszym przypadku to jednak większa część to jest praca wasza osobista, nie?
No. Tak.
Przecież wy, ile wy pieniędzy zaoszczędziliście?
O jaski, no, no, no.
No, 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 dokładnie, nie? Ty z Norbertem współpracujesz, no to...
Pomagam jak mogę, no bo też nie, no ja tu działam i naprawdę mam wrażenie, tak nieskromnie, że mocno gdzieś jest, mam swój udział w tym remoncie, ale też no, ja jestem takim backupem, takim wsparciem, takim zapleczem dla Norberta, bo on to jest tytan pracy.
No. No. No raczej, no. Mhm. Nie, nie, ja nie wiem, co to...
<laughs>
On w ogóle jest jakimś kosmitą. Jak on wyszedł rano, to on cały czas w ogóle tylko na obiad na chwilę wszedł.
Tak, tak, tak.
Niesamowite. No.
Jest mega smaczny.
Wiem, jadłam wczoraj.
No.
Dzisiaj też.
Czuch!
Masz. <laughs>
<laughs> No.
Nie, no ja też wiesz, no teraz to chwila wolnego, ale za chwilę wracam do roboty, nie?
A jaki następny etap?
Nie robię nic i nie żałuję niczego. <laughs> Następny etap, no to w zasadzie na razie, no na razie stop, bo mi się finanse skończyły, nie?
No.
Zrobiłam tą sypialnię. Szczęśliwa jestem, że będę mogła sobie tam jeździć i spać w normalnych warunkach, w ciepłym, bo będę mogła sobie napalić w piecu, w takim kaflowym, który nie będzie mi...
No pewnie. Jeszcze pięknym do tego.
No, piękny jest.
Piękny jest.
No, no, no jest piękny, to prawda, nie?
Jest.
Może nie, no wiesz, cieszę się z tego. Zakładając, że robiłam ten pokój własnymi praktycznie siłami, oczywiście z pomocą tam bliskich osób i trwało to jakieś powiedzmy 1,5 miesiąca, no to wiesz, nawet zakładając, że nie wiem, kolejne 2 miesiące stukam jakąś kasę i kolejne 2 miesiące następne pomieszczenie robię, no życie i tak ucieka, i tak płynie.
No.
Mogłabym nie robić nic i siedzieć i patrzeć na, nie wiem, na TV. Ale to życie i tak płynie.
Nie widzę, nie widzę ciebie.
I tak ten czas ucieka. I za 10 lat mogę być w tym samym momencie, patrząc na te TV i czas mi uciekł, a mogę za 10 lat mieć połowę domu wyremontowanego.
No.
I to już mi starczy. Połowa domu, żeby było super. <laughs> A co się w międzyczasie wydarzy? Przecież i te możliwości może się pootwierać, jakieś, nie wiem, znajomości, no czegokolwiek tak naprawdę, nie?
No.
Jakaś inna perspektywa zarabiania. Wszystko. Nia, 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 nia. <laughs> Jakie wrażenia po pierwszej nocy spędzonej tutaj?
Mhm. Nie pamiętam.
Co ci się śniło, Basia?
Nie pamiętam. Padłam na twarz. <laughs> Tak, przeprowadzaliśmy się w mega tempie, bo musieliśmy opuścić nasz stary dom, bo ci państwo, którzy kupili od nas, sprzedawali swoje mieszkanie i to wszystko było tak na zakładkę, więc dzieci były odstawione, my z Norbertem tutaj przewoziliśmy i było szaleństwo i nie pamiętam, naprawdę, nie pamiętam.
No tak. Mhm.
Wiem, że było fajnie, bo byłam już tak, wiecie, tak trochę emocje opadły, jak już wszystko było na swoim miejscu i mogłam się położyć do łóżka, ale no zabij mnie, nie pamiętam swojej pierwszej nocy tutaj.
No, no, no. Ale ogólnie błogo i tak ten, nie?
Tak, z takim odetchnięciem, no.
Mhm.
Takim, o, jest.
Ja na przykład pamiętam dokładnie, no bo to jeszcze nie był czas, jak jakby w domu w sumie to pamiętam, była burza.
<laughs>
No, to taki letnia taka burza, ale taka intensywna. I pamiętam, że takie właśnie, że kurczę, jakoś takie poczucie, że się nie bałam, nie? No, bo tak często nie, ludzie się pytają, o, ty się nie boisz i tak dalej. Przecież co? Matko, w piwnicy bym mogła tam spać, naprawdę. Nic by.
A piwnicy masz zacną.
No, ale to wiesz, tak do spania to tak jeszcze daleka droga. <laughs> No.
Jak ja nie lubię piwnic, to twoja jest fajna.
<laughs> Twoja też.
No.
Fajną masz piwnicę, ci powiem.
O.
<laughs>
No. <laughs> Jakie komplementy. Jak sobie kobiety prawią komplementy.
Na budowie.
Masz fajną piwnicę.
No.
<laughs> No.
<laughs>
Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas. Zapraszam Was też bardzo gorąco do Kasi na kanał. To się nie uda, ale nie sugerujcie się zupełnie tym tytułem, bo to jest, wiecie, to przekornie, przekornie.
Nie. Tak, tak.
Wszystko się uda.
W duszy inaczej mówię. W duszy jest to się uda.
Tak.
<laughs>
A tymczasem żegnamy się z Wami. Do zobaczenia. Pa!
A sąsiedzi się nie dziwią na przykład, że tak zaiwaniasz?
Czy ja wiem?
No kurde, mimo wszystko kobieta jak robi, no jest to, no
Sąsiedzi jakoś bardzo nie zaczepiają, znaczy mówią ogólnie o domu, że fajnie, że robimy, ale nie, że ja jako kobieta, właśnie to jest fajne, bo że tutaj jakby nikt nie, o, ta baba tam siedzi i robi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jakby nie dzielą na to, że Norbert robi, ja robię. Robimy razem, no. To jest fajne, no.
No, no tak, no tak, no. No.
Chociaż ja to naprawdę jestem tak bardziej ten taki pomagacz, no bo ja ogarniam też dom, ogarniam dzieci i pozwalam Norbertowi robić to, co chce, co potrzebuje, co też jemu daje dużo takiego powera.
Mhm. No tak, no.